Więc poza tą selekcją informacji, drugim takim elementem często spotykanym w manipulacji, w odbiorze publicznym, w debacie publicznej są rozmaite skróty. Skróty mogą dotyczyć samego tytułu materiału prasowego, materiału medialnego, ale skróty mogą też dotyczyć relacji z jakiegoś wydarzenia, w relacji na przykład z prac komisji śledczej, kiedy to można wyeksponować pewien na przykład mało istotny szczegół albo jakąś niezręczność, która zawsze w czasie jakiejś długiej debaty, dyskusji może się zdarzyć i później stwarzać wrażenie, że właśnie do tego sprowadza się na przykład stanowisko jednej ze stron debaty publicznej, a z drugiej strony pokazywać w całej pełni punkt widzenia oponentów, przeciwników. No, to jest, myślę, narzędzie dość często spotykane w polskiej debacie publicznej, właśnie używanie skrótu jako narzędzia manipulacji poza wspomnianą przeze mną selekcją informacji. Kolejnym elementem, na który myślę warto zwrócić uwagę, jest kwestia obrazu. Jak Państwo zapewne orientujecie się z badań prowadzonych na dużą skalę, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, wynika, że widz, odbiorca w ogromnej mierze koncentruje się na sferze obrazu, czyli obraz ma dominujące znaczenie, warstwa informacji, warstwa słów, ale warstwa treści, ale właśnie obraz, który determinuje często emocje i interpretację danych zdarzeń i zachowań. I myślę, że w tym obszarze manipulacje w polskiej debacie publicznej, manipulacje w obszarze działania mediów zdarzają się szczególnie często. Jako przykład mogę odwołać się do sprawy znanej, związanej z niezwykłą tragedią, która dotknęła nas wszystkich, bo w tym kontekście, myślę, można to widzieć znacznie lepiej. Chodzi o katastrofę smoleńską, śmierć pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Być może też Państwo zauważyliście ogromną zmianę mediów właśnie w wymiarze obrazu, czyli pokazywania świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki przez długi czas po tej katastrofie. Nagle okazało się, że w archiwach polskich mediów, nie będę tu wymieniał konkretnych telewizji, czy też w polskiej prasie, ukazało się bardzo wiele ciepłych, miłych ujęć, zdjęć prezydenta, jego małżonki, bo każdy, kto znał Lecha Kaczyńskiego, wie, że to był przede wszystkim ciepły, serdeczny człowiek. I było czymś naturalnym, w związku z tym dla nas, którzy go znali, dostrzegaliśmy ten ogromny kontrast i dystans pomiędzy Lechem Kaczyńskim, z którym mieliśmy okazję bezpośrednio spotykać się, rozmawiać, a tym Lechem Kaczyńskim, którego obraz na co dzień fundowały nam poszczególne stacje telewizyjne. I okazało się, że te zdjęcia były. To nie jest tak, że ich nie było. Tylko że ci, którzy decydowali o selekcji, o pokazywaniu tego obrazu, no, w sposób świadomy i celowy używali określonych ujęć i takich materiałów, które pokazywały prezydenta bądź Wykonywał jakiś dziwny gest, robił jakąś dziwną minę, no, czyli rzecz, która może być udziałem każdego z nas. Kiedy długo rozmawiamy, debatujemy, spotykamy się, zawsze może być ujęcie, czy to w formie fotografii, czy w formie ujęcia kamery, które pokaże nas w jakiejś niezręcznej pozie, geście, minie. To jest rzecz naturalna i normalna. Ale rzeczą nienaturalną i normalną było to, że tylko w zasadzie takie zdjęcia i takie ujęcia, takie obrazy były przedstawiane polskiej opinii publicznej, również państwu, przez dominujące w Polsce media. Czy to było robione przez przypadek? Oczywiście nie było robione przez przypadek. Tylko problem polega na tym, że świadomość tego faktu, znaczy nie była udziałem większości Polaków. To, co zresztą zafunkcjonowało, myślę, tuż po tej tragedii, to, co kontrastowało właśnie z tą propagandą negatywnego wizerunku Lecha Kaczyńskiego, myślę, że też utknęło w świadomości wielu Polaków, to właśnie ten gigantyczny kontrast pomiędzy Lechem Kaczyńskim sprzed katastrofy, tym obrazem Lecha Kaczyńskiego eksponowanym przez media, a obrazem przecież też jeszcze sprzed katastrofy, który wielokrotnie był pokazywany w tych mediach z bardzo różnych wydarzeń, ujęć, właśnie jako człowieka miłego, sympatycznego, ciepłego i pogodnego. Można powiedzieć, drodzy Państwo, że zupełnie inaczej przedstawiani są, zupełnie inaczej jest pokazywany obraz polityków Platformy Obywatelskiej, którzy przecież też mają lepsze i gorsze chwile, którzy też czasami robią miny jak każdy człowiek, który też czasami wykonują dziwne gesty i jeżeli ujmie się ten gest i się go pokaże, również można w sposób bądź to żartobliwy, bądź to szyderczy rzecz przedstawiać i eksponować. Tylko że akurat, jeżeli chodzi na przykład o Donalda Tuska, czy pana Sikorskiego, pana ministra Klicha, no, media pokazywały zupełnie odmienny obraz, który jakże kontrastował właśnie z tym wizerunkiem świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego sprzed katastrofy. Zresztą mogę też Państwu powiedzieć o swoim osobistym doświadczeniu z jednym z portali, najbardziej popularnych portali internetowych. Otóż przez długi czas na przykład tolerowałem, przechodziłem do tego na porządku dziennym, a później pod wpływem rad moich kolegów zdecydowałem się zareagować, że tenże portal pokazywał jedno zdjęcie przy każdej informacji, która mnie dotyczyła, zwłaszcza w tym okresie początkowym, po tym, kiedy prokuratura rozpoczęła liczne śledztwa, tych informacji na mój temat było wiele. Zawsze ilustracja obok była związana ze zdjęciem, które też było właśnie takim ujęciem dość jakiejś specyficznej sytuacji, w której miałem takie dość szeroko rozłożone ręce, można powiedzieć drapieżnie prawie, że ujęte jakimś napiętą twarzą. No i to oczywiście takie zdjęcie w zderzeniu z każdą informacją mogło robić wrażenie, że jestem człowiekiem, który chce zaraz chciał tam prześladować tych dziennikarzy, każdego podsłuchiwać, wsadzać do więzienia i stosować na szeroką skalę areszt wydobywczy. I moje wielokrotne pisma i prośby, aby stosować, nie mam nic przeciwko, aby to zdjęcie było używane w stosunku do sytuacji, w której zostało wykonane, ale żeby były pokazywane zdjęcia, które adekwatnie odpowiadają sytuacjom, które są opisywane. Otóż te moje liczne prośby nie przynosiły żadnego efektu, kiedy z drugiej strony były zdjęcia Donalda Tuska, wspomnianego przeze mnie ministra Sikorskiego, czy pana dzisiaj prezydenta, wówczas marszałka Bronisława Komorowskiego. Możecie państwo domyśleć się, jakie one były. No, były zupełnie oczywiście inne w swojej wymowie. I dopiero moja skarga, którą zapowiedziałem do Rady Etyki Mediów, spowodowała zmianę tego stanu rzeczy. Tak? Czyli kreowanie pewnych emocji, czy wywoływanie emocji, przypisywanie politykowi emocji, które są raczej odpychające, niechętne, właśnie przy wykorzystaniu obrazu jest na co dzień używanym narzędziem manipulacji w polskiej debacie publicznej w ramach mediów i często odbiorcy w ogromnej większości nie są tego świadomi, tak, że tego rodzaju mechanizmy są używane i takich przykładów, jak dotyczących choćby świętej pamięci pana prezydenta, czy ten, o którym tu wspomniałem, mógłbym podać znacznie, znacznie więcej. Kolejnym poza wymienionymi przeze mnie narzędziem manipulacji jest kwestia kontekstu. Wszystko można pokazać w określonym kontekście zdarzeń, który nadaje temu sens bądź sens odbiera. Odwołam się do zdarzenia pewnie znanego Państwu, związanego z moją słynną wypowiedzią dotyczącą pana doktora G. Otóż jako prokurator generalny zostałem poproszony przez pana ministra Kamińskiego, szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, abyśmy odbyli konferencję prasową w związku z tym, że doszło do zatrzymania pana doktora G. Prokuratura postawiła mu zarzuty w szeregu przestępstw, kilkudziesięciu przestępstw korupcyjnych, również innych przestępstw związanych z błędami, nieprawidłowościami w obszarze leczenia, a sąd, niezawisły sąd zastosował tymczasowe aresztowanie. I w trakcie tej konferencji prasowej pytany przez dziennikarzy, oczywiście użyłem słowa, można dyskutować, czy te słowa były zbyt daleko idące, być może tak, to jest kwestia już oceny, ale użyłem słów, które miały wskazywać na to, że doktor G spowodował swoim zachowaniem, jak wynikało z ustaleń materiału dowodowego, śmierć konkretnego człowieka i że w związku z działaniami prokuratury więcej do takiej sytuacji nie dojdzie. Przy czym w pełni świadomie, jako prawnik, jako prokurator nie użyłem słów, które wskazywałyby na świadome działanie doktora G, czy nie użyłem słów, że doktor G zamordował, że doktor G zabił, że umyślnie pozbawił życia, tylko powiedziałem, że pozbawił życia, co jest sformułowaniem w wymiarze prawnym opisującym stan związanym z umyślnym działaniem, ale też działaniem nieumyślnym, czyli na przykład ktoś nieumyślnie powoduje wypadek drogowy, w wyniku którego ginie osoba, też pozbawia tę osobę życia. Co więcej, w kolejnym zdaniu dodałem, że nie przesądzam charakteru tego zdarzenia, czyli nie przesądzam winy doktora G i dodałem kolejne zdanie mówiące, że ostatecznie o sprawie decydować będzie sąd.
Podkreślam, pozostawiam każdemu ocenę tych słów i tej wypowiedzi, można ją krytykować, to jest kwestia już indywidualnej oceny, czy ona nie poszła czy nie było tam słowa za dużo. Ja nie w tej sprawie i w tej warstwie chcę się tutaj wypowiadać, tylko chcę zwrócić Państwu uwagę na jeden ważny fakt i szczegół. Media, przedstawiając tą sprawę zresztą wielokrotnie, nie kilka razy, nie kilkanaście razy, ale setki razy, nigdy nie dodały tego kolejnego zdania, które Państwu tutaj przywołałem: nie przesądzam sprawy, ostatecznie o sprawie zdecyduje sąd.